Nie, bez ananasa mówiłam.
Halo?
Tak jak mówiłam wcześniej. Burak, rukola i feta, jasne?
Burak, co?
Motyla noga? Jesteśmy na wizji.
Dzień dobry, jesteś na linii Echo Kępno. Czym mogę pomóc?
Nie do końca rozumiem.
Och, Kępnianie zawsze tacy urokliwi.
Słuchaj uważnie. Będziemy mówić o tym, co się u nas dzieje.
Plotki z Kępna, Wywiady z tymi, co coś wiedzą.
bo bez plotki tydzień wiotki. Ciekawostki z rejonu, a do tego statystyki.
Bo przecież każdy chce wiedzieć, ile osób dziennie udaje, czy nie
zauważyło tego jednego znajomego. A do tego newsy o tym, co w Kępnie piszczy. Ankiety, a może nawet ranking najlepszych miejsc na drożdżówki.
Chętni na współpracę, hehe. A to wszystko z humorem. Trochę na poważnie, a trochę nie. Czyli tak jak
w życiu.
Ale ja tylko podniosłem kubek.
No to witamy na pokładzie. Skoro już jesteśmy w kontakcie, to pamiętaj.
Echo Kępno czeka na Twoje pomysły, historie i wszystko, czym chciałbyś się podzielić ze światem. Albo chociaż z nami.
Możesz napisać na maila.
Albo bardziej tradycyjnie, oldschoolowo, wrzucić swoją wiadomość do skrzynki w Bibliotece Samorządowej.
Tak, czytamy wszystko. Nawet odręcznie napisane notatki na paragonach bądź serwetkach.
Wow, to wiele opcji.
A teraz muszę lecieć,
bo 421 osób czeka w kolejce.
Ale pamiętaj,
Echo Kępno słucha i reaguje.
Jesteś 421 w kolejce. Proszę czekać.
Jesteś 420 w kolejce. Proszę czekać.
Jesteś 420 w kolejce.